Cześć, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na temacie dnia. Moi drodzy, zaczynamy właśnie z samego rana, dlatego że <clears throat> tak jak widziałam, bardzo szybciutko odpisaliście pod kartą dnia różnego rodzaju komentarze, między innymi właśnie padły propozycje temat, tematyczne <clears throat> co do kładzenia kart. I dzisiaj posłużymy się pierwszym komentarzem. Tam pani Pietra zadała, znaczy dała taką propozycję tematyczną do tematu dnia pod tytułem, czy powinniśmy zerwać całkowicie tą znajomość, nie przestać się do niego albo do niej odzywać, po prostu iść sobie w cholerę. Temat bardzo fajny, widziałam, że tam było sześć lajków pod tym komentarzem, więc widzę, że na pewno z parę osób jest tym bardzo zainteresowane. I też tym samym, moi drodzy, robimy sobie temat dnia właśnie pod tym tytułem, czy powinniśmy całkowicie zerwać z tą osobą, przestać się z nią kontaktować, tak? Nie łazić za nią, nie pisać do niej. Krótko mówiąc, mieć to generalnie, słuchajcie, gdzieś. Mamy trzy karty. Wybieramy sobie w międzyczasie. Mamy kartę ogrodu, mamy kartę góry, mamy kartę drzewa, tak? Oczywiście posługuję się również tutaj również kartami Lenormand. Ci, co z Was znają znaczenie tych kart, możecie wziąć pod uwagę, możecie jej tego nie brać pod uwagę. Skoncentrujcie się po prostu na tym, co widzicie i wybierzcie sobie tą, która Was najbardziej ciągnie. A ja w międzyczasie przytasuję karty dla pierwszej, pierwszej grupy, czyli dla ogrodu. Czy powinniśmy całkowicie zerwać znajomość, o której myślimy? <clears throat> Czy powinnam, czy powinienem całkowicie zerwać znajomość z osobą, o której myślicie? Dobra, kochani, ogród mam. <clears throat> To więc słuchajcie sobie tutaj te dwie karty. Mam nadzieję, że wybraliście już w międzyczasie te karty, żebyśmy tu wiedzieli, co robić. I zajmiemy się teraz kartą ogrodu. No ogród, mam nadzieję, że ty mi się tutaj nie pofruniesz. Dobra, stoi. I jedziemy z ogrodem. <clears throat> Czy powinniście całkowicie <clears throat> odizolować się, zerwać, nie kontynuować znajomości z osobą, o której wszyscy ci, co wybrali kartę ogrodu, pomyśleli? No to zobaczmy, czy powinniście zrezygnować. <clears throat> No słuchajcie, mamy kartę kapłana, to są zasady jakieś tam, to jest wierność, to jest przyjaźń. <laughs> Może powinniśmy być mimo wszystko wierni albo tej osobie, albo wierni swoim zasadom. Zaraz zobaczymy dwie kolejne karty, żebyśmy tutaj za dużo nie gdybali o jednej. Czy powinniście całkowicie zerwać?
No jest karta wisielca. Na pewno karta przestoju. Czy powinniście całkowicie zerwać? Czy powinniście całkowicie zerwać? No przyznam szczerze, że nawet jeżeli nosicie się z takim zamiarem, bo karta środkowa jest kartą teraźniejszości, ona bardzo często <clears throat> pokazuje tak naprawdę to, co jest. Więc całkiem możliwe, że na chwilę obecną osoby, które wybrały sobie kartę ogrodu, są w tej relacji z tą osobą w sytuacji zawieszenia, tego, że po prostu nic się nie dzieje, tak? Jakby ta <clears throat> znajomość, relacja przechodziła w tym momencie w taką fazę zawieszenia wszelkich ruchów, działań, tak? Krótko mówiąc, coś jest po prostu w przestoju, nie robicie nic, nic się nie dzieje, jednym słowem, tak? Każdy z Was po prostu jakby przyjął pozycję wyczekującą, co z tego wszystkiego wyniknie <clears throat> i też tym samym wyczekiwał być może na drugą stronę, albo stwierdzał, dobra, ja już nic nie robię, ja po prostu, nie wiem, będę czekał, nie wiadomo za czym, tak? Być może wy czekacie, być może ta druga osoba również czeka, ale bądź co bądź, jest to relacja zawieszona, relacja w zawieszeniu. Nic kompletnie się w tej relacji nie dzieje. I przyznam szczerze, że <clears throat> może taka być sytuacja, że co niektórzy z Was wiernie jeszcze jakby um, mają wiarę w to, o może tak to powiem, że może coś z tego się wykluje. Mają wiarę w to, że, że to nie jest koniec. E, bardzo mocno po prostu w to wierzą. Może co niektórzy są w dwóch relacjach. To też powiem, bo staram się z tych kart wyciągnąć maksimum dla Was. Czyli załóżmy, są w jakichś relacjach stałych i jednocześnie być może w tych zawieszonych, które no być może tutaj, gdybyśmy porozwijali sobie tego wisielca, zobaczylibyśmy, że była to kiedyś dla Was bardzo istotna znajomość, tak? Która z jakichś pewnych powodów doprowadziła do zawieszenia. Być może z tego powodu, że Wy jesteście osobami albo ten ktoś zajętym. I jakby tu nie było kontynuacji, możliwości rozwinięcia tego wszystkiego, tak? A, czyli załóżmy, gdyby nie to, że jesteście w związkach stałych, to całkiem możliwe, że w tym momencie nie spotkalibyśmy się na tym temacie dnia, bo te osoby po prostu mogłyby tą swoją znajomość z owym, owym kimś kontynuować. A na chwilę obecną jest to zawieszone. Jesteście zawieszeni być może pomiędzy dwoma światami, tak? Być może ta osoba jest w tym momencie zawieszona pomiędzy też dwoma światami, bo być może ma partnerkę czy partnera stałego, no i tu jesteście wy i on teraz po prostu nie wie, co ma robić, tak? Po prostu zawisnął, wstrzymał się od wszelkich ruchów, nazwę to tak. Ale dobra, nie to jest tematem, tak? Tematem jest to, czy wy powinniście całkowicie zrezygnować z tego. I ja wam powiem tak, wy na chwilę obecną przyjmujecie taką opcję, nie będę robiła, czy nie będę robił nic. Zawieszam swoją działalność. <laughs> Ale, ale moi drodzy, Mimo wszystko w końcowej karcie ja widzę taką sytuację, że, że wy albo w ogóle wy albo ten ktoś, mimo wszystko będziecie się starali coś zrobić i będziecie liczyli na jakiś owoc tej pracy. Dlatego, że karta, te dwie karty to są w ogóle karty przestoju. To jest karta długiego przestoju, to jest karta krótszego przestoju w znajomości. Ale ta karta pokazuje tutaj również taką sytuację, w której my o coś się staramy i czekamy, co z tego wyniknie. Więc być może wy po prostu taką pozycję przyjmiecie, tak, że w tym momencie zastój, być może co niektórzy z was postarają się zrobić jakieś ruchy, jakieś kroki, jakieś gesty, żeby zasygnalizować tej drugiej stronie, że jest dla nas istotna i ważna i będziecie cierpliwie czekali, bo to jest karta cierpliwości za tym, co z tego wyniknie. Więc ja mam taką, takie wrażenie, że wy tej cierpliwości nie będziecie tracić. Że pomimo tego, że tu jest to po prostu wtopa roku, to wy cierpliwie jednak mimo wszystko będziecie czekać, będziecie wręcz nadwyrężać tą cierpliwość, tak? W pewnym stopniu. Tak jakbyście chcieli, nie wiem jak to powiedzieć, nie, nie dopuścić do swojej głowy opcji, że to jest koniec definitywny. Więc wy będziecie ćwiczyć tą cierpliwość. Matko Boska, ja nie potrafię być cierpliwa. U mnie musi tak być, że wiecie, albo coś jest, albo czegoś nie ma. Ale tu ewidentnie widać, że wy nie będziecie tracić wiary. Nie będziecie tracić wiary. To jest karta wiary. Wiary w to, że jeszcze coś z tego się wykluje. Wiary w to, że ta ziemia wyda owoc, za którym wy tak bardzo czekacie. Wy to będziecie pielęgnować, będziecie się o to starać, podlewać, jak ten ogrodnik. Po to, żeby jednak mimo wszystko coś dla was wykiełkowało. Więc ja mam takie wrażenie, że nawet gdybym ja bym powiedziała, wiecie co, jeżeli to nie funkcjonuje, jeżeli w tym związku się nic nie dzieje, czy w tej relacji, jeżeli ten ktoś nie wykazuje ruchów wobec was, chrzańcie to. Miejcie to gdzieś. Ale nawet gdybyście to ode mnie usłyszeli tak wprost, to ja widzę w tej, tej ostatniej karcie, że wy ciągle będziecie liczyć na cud. Wy nie będziecie potrafili, pomimo powiedzenia, to już jest koniec, odpuścić. Bo wy powiecie, co? Opcji nie ma. Ja tą ziemię przewrócę, kurczę, wiecie, do góry nogami dwadzieścia pięć razy. Ale ona musi mi wydać odrobinę jakiejś, nie wiem, jakiegoś fajnego owocu, tak? Będę czekał z owocami tej swojej pracy. I ja mam takie wrażenie, że wy tą pozycję wyczekiwania przyjmujecie cierpliwie, pomimo tego, że coś już jest niefunkcjonalne. Wy strasznie wierzycie być może w to, że to się jednak mimo wszystko uda. E, więc czy powinniście odpuścić? Ja bym odpuściła, ale chyba wy tego nie będziecie potrafili zrobić. Tak to wygląda, moi kochani. Zwijam was. Karta ogrodu idzie na bok, idzie karta góry. <clears throat> I zaraz zobaczymy, co tutaj dla tej grupy osób, która tą górę wybrała, pokażą karty. Czy powinniśmy, powinniście całkowicie odpuścić sobie tą znajomość, przestać ją kontynuować? Ps, wiecie co, wypadła jedna karta, zostawię ją. Dobra. <clears throat> Słuchajcie, no pierwszą kartą jest rycerz kielichowy, e, więc niewątpliwie tutaj jest stan zakochania, e, być może z, ze strony tego kogoś, być może was obopólny. Zaraz zobaczymy dalej. E, czy powinniśmy, powinnam. No tak. Przyznam szczerze, że tu <clears throat> w tej relacji, w tej znajomości osób, które sobie tutaj to w główkach mają, może być taka sytuacja, w której coś jest niemożliwe do spełnienia. Ja nazwę to tak. I w gruncie rzeczy, jeżeli mamy być ciągle w takim stanie, w stanie, który wskazuje na sytuację smutku, niemożności czegoś, żeby coś mogło zaistnieć, myśli, które bardzo często powracają do waszych głów, które nie dają wam spać, które doprowadzają was do smutku, że coś się nie może zrealizować, to lepiej czasami, moi drodzy, odpuścić to całkowicie. Ja bym to w ten sposób nazwała. Być może otworzyć się na nowe możliwości. Chociaż ja widzę po tych dwóch kartach, że tu pomiędzy wami mogło być niesamowite uczucie. Bo mamy rycerza kielichowego, to jest tak naprawdę ktoś, kto jest zakochany, ktoś, kto idzie komuś powiedzieć o tej miłości. I całkiem możliwe, że tutaj w tych relacjach, w tych związkach dokładnie do tego dochodziło, czyli do tego, żeby po prostu w pewnym sensie komuś coś, zako- znaczy po prostu no było jakieś uczucie pomiędzy wami, tak? Ja już nie będę gadać, że żeście szli do siebie, że jeden drugiemu powiedział, ty stara, kocham cię i w ogóle, wiesz, tam świata poza tobą nie widzę. Było po prostu uczucie pomiędzy wami. I to duże, te serducho było bardzo mocno poruszone, ten stan zakochania był, a może nawet i jeszcze jest, bo te łzy też nie biorą się znikąd, więc wy wiecie, że te serducho zostało gdzieś tutaj, wiecie, pstryk zapalone i wy nie możecie czegoś zrealizować, nie możecie czegoś otrzymać, dostać. Wy wiecie, że nie możecie być może wspólnie kroczyć jedną ścieżką i stąd jest ta załamka. Ale te karty też ewidentnie chcą wam tutaj pokazać o jednej rzeczy, że okej, Miłość jest. Uczucie, serce pokochało być może tą osobę, być może ta osoba również pokochała was, bo tutaj ewidentnie też widzimy, że ten ktoś w naszą stronę z tymi emocjami idzie. Nie tyle, że, że wy, tylko ten ktoś. Tu jest stan zakochania, ale karty te też wskazują na to, że to jest niemożliwe. To, to sprawia, to daje wam więcej bólu, aniżeli tej radości, która powinna być. I karty mówią, czy nie warto by było jednak mimo wszystko pójść już swoją własną ścieżką, odsunąć się od tego, bo jeżeli tego nie zrobimy, no to ten świat w pozycji dziewięciu mieczy, czyli w karcie, która ewidentnie wskazuje na to, że my się po prostu załamujemy, cierpimy, czegoś nam brakuje, brakuje nam tej osoby. My wiemy o tym, że z pewnych powodów, bo to jest karta myśli, nie możemy być, załóżmy, razem, tak? Nie, nie będzie to zrealizowane. Nasz, no nie możemy połączyć się z naszym rycerzem kielichowym, czy też tudzież, wiecie, faceci tutaj z waszą kobietą, tak? Do której wy coś czujecie, jeżeli, jeżeli oglądają to mężczyźni. I warto w tym momencie, jeżeli taka sytuacja jest i byśmy mieli cierpieć, faktycznie to zostawić, bo to jest karta negatywna, ona nas osłabia, <clears throat> nie daje nam spokoju. I ja bym powiedziała, że być może co niektórzy z was wyczekują, że coś jeszcze może z tego wyniknie. Stoją cały czas i wypatrują się w dal, tak jakby czekały za tym rycerzem, który ma tutaj patataj, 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 patataj do was po prostu przypatajować. <laughs> Ale ten mężczyzna czy ta kobieta nie nadchodzi, tak? To uczucie nie przychodzi do was i wy się tym strasznie martwicie, dręczycie. Więc moi drodzy, obojętnie, która z tych wersji tutaj by bardziej nie pasowała do was, ja bym powiedziała, że być może nadszedł czas, że należy tak naprawdę pójść własną ścieżką i przestać o tym myśleć. Bo ta znajomość, ta relacja z pewnych przyczyn jest niemożliwa do zrealizowania. Być może ten ktoś nie chce się odważyć, być może ten ktoś nie może z nami być, bo załóżmy ma rodzinę, tak? <clears throat> Bo tutaj może tak naprawdę być wielorakość. Być może wy jesteście skazani tak naprawdę na to, żeby cierpieć, bo nie możecie pójść wspólną ścieżką, ale się kochacie. I być może to będzie waszą karmą, czyli czymś, co <clears throat> no, w pewien sposób nie zostanie przez was zapomniane. Zapomniane, no chyba że wiecie, wylądujemy tutaj na, na wiecie, opcją, z opcją Alzheimera na przykład i <laughs> zapomnimy i będzie święty spokój. Ale no w tej karcie ja to właśnie widzę, że to będzie was dręczyć, to będzie do was wracać. Więc należałoby chyba wziąć, zrobić grubą kreskę i pójść własną ścieżką, własną drogą, nie wyczekiwać, nie wypatrywać za, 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 tym, za tą osobą, bo ona jest w jakiś pewien sposób, podejrzewam, słuchajcie, tutaj zblokowana, przepraszam, na tą możliwość chyba, żeby z wami być, bo ta karta końcowa ewidentnie to mówi, że to jest coś, co w pewien sposób nie jest możliwe do przeskoczenia.
Tutaj jeszcze dołożyłam sobie kartę, tak po prostu, żeby zobaczyć. To jest bitwa wasz, waszych własnych myśli. Wy po prostu nie dajecie sobie rady z myśleniem o tym kimś. Więc w odpowiedzi, czy powinnam, czy powinienem zakończyć tę znajomość, przyznam tak, z pewnych przyczyn niemożliwych do zrealizowania. Pomimo tego, że być może ta miłość jest, powinniśmy chyba dać sobie spokój. Trzeba zastanowić się, słuchajcie, też nad tym, jakie przeszkody leżą na tej drodze, żeby z tą osobą być, bo być może one są błahe, no to wtedy walczmy. Ale jeżeli jest to coś, co faktycznie od dłuższego czasu się ciągnie, nie daje wam satysfakcji, ten ktoś ma jakieś opory, ten ktoś nie chce w coś wejść, ten ktoś nie może w coś wejść z wami, um, to słuchajcie, dla własnego dobra czasami trzeba odpuścić, puścić tą osobę wolno i zobaczyć, czy wróci, bo los, jeżeli będzie chciał was razem połączyć, to na pewno was połączy. Ale my nie możemy doprowadzać się do takiego stanu, żeby po nim płakać, żeby się zadręczać, żeby przestać normalnie, szczęśliwie funkcjonować. Taka jest moja odpowiedź. Dobra. Ciekawe karty. <clears throat> No i mamy jeszcze nasze drzewo. Zresztą takie drzewo trochę karmiczne, słuchajcie. Bo ono jest jednocześnie też karmą tutaj. Zaraz zobaczymy, co dla drzewka. Czy powinniście całkowicie zrezygnować z tej znajomości? No to Beneto wam w ogóle powiem, że takie pytanie, czy wy powinniście całkowicie zrezygnować z znajomości, to jest takie trochę, wiecie, na wyrost, tak? Bo wiecie, łatwo powiedzieć, a gorzej zrobić, nie? <laughs> Także tutaj jest też takie słowo, wiecie, dosyć ciężkawe, bym powiedziała, bo nie jest to takie proste po prostu pójść i, i zrezygnować, tak? No to już, wiecie, naprawdę trzeba być bardzo mocnym. No dobrze, czy wy powinniście całkowicie zrezygnować z tej znajomości? Drzewo. No jest tutaj opcja być może zastanawiania się nad tym, tak? Bo trzy buławy zawsze pokazują nam taką kartę, to jest taka karta, która pokazuje nam sytuację, w której my jesteśmy być może gotowi do tego, żeby ruszyć przed siebie. Zaraz zobaczymy, co dalej. <laughs> No tak. Okej.
Mhm. Wiecie co? Tutaj w waszym przypadku ja bym powiedziała po karcie wieży, jako karty ostatniej, powiedziałabym, że chyba raczej tak. Dlatego, że ja w ogóle widzę, mówię o tym, że wy jesteście w gotowości do ruszenia przed siebie. Oczywiście jak najbardziej tak, ale też jesteście jakoby osobami wypatrując, wypatrującymi wiadomości od kogoś, ruchu od tej osoby. Bo tutaj słuchajcie, no ale ten ktoś, ale ta osoba tak troszeczkę jakby się ociągała, tak? Bo, bo słuchajcie, rycerz monetowy jest najwolniejszym rycerzem na świecie. <laughs> Jeżeli chodzi o dwór oczywiście tarotowy. Dlatego, że tak jak i kielichowy, powiedzmy, pędzi, leci tutaj cały, cały, wiecie, w emocjach, tam gdzieś buławowy to już w ogóle gna jak wariat, mieczowy to już po prostu idzie jak burza. Tak monetowy mówi sobie, a ja nie wiem, ja się jeszcze nad tym wszystkim zastanowię, tu sobie odpocznę, tam sobie coś innego zrobię. I on tak taki zadowolony sobie przysiada, <clears throat> jakoś nie spieszy mu się za bardzo z tym, żeby do nas podejść, żeby tutaj z nami się skomunikować, żeby w naszą stronę cokolwiek zrobić. On się tak delektuje troszeczkę sobą, jednocześnie parę spraw musi przemyśleć, on musi wiedzieć, że to jest na pewno dobry ruch i tak dalej, i tak dalej. A wy stoicie jak takie ciele na niedzielę na tej skałce i wypatrujecie, o Jezu, nadchodzi czy nie nadchodzi, nadjeżdża czy nie nadjeżdża i och, ach, ech. I przyznam szczerze, że to jest takie, widać, jakbym ja tak porównać, to większe zaangażowanie jest po waszej stronie niż po stronie tej drugiej osoby. Tamta osoba taka troszeczkę jest, powiedziałabym, na dystans, trzymająca się albo skupiająca się na sobie, na swoich sprawach, na tym, że coś musi być dla niej um, odpowiednie, żeby coś zrobić. Mam też takie poczucie tutaj, patrząc na te karty. Tym bardziej, że wy jesteście w gotowości, wy już tutaj wiecie, z plecakiem na plecach, kurda, już z kijami w łapie, już chcielibyście gdzieś iść. A on tak mówi, a dobra, tam ja to sobie posiedzę, nie będę się tutaj starał, się szarpał za bardzo. No i w odpowiedzi na to pytanie, czy wy powinniście zrezygnować z tej znajomości, ja bym powiedziała po ostatniej karcie, <clears throat> po karcie wieży, że tak. Dlatego, że tu sytuacja ewidentnie pokazuje taką sytuację, że tutaj zaangażowanie większe macie wy niż on, niż ta, niż ta wasza osoba. I ta wieża wskazuje na to, że to się chwieje w fasadach, <clears throat> że to tak naprawdę już jest na takim niestabilnym podłożu, że tutaj rozłożenie sił jest za słabe, żeby to utrzymać. Że czasami należałoby tak naprawdę gruchnąć, trachnąć, powiedzieć, wiesz co, pieprzę cię. I po prostu wziąć i to wszystko, ten domek z kart rozwalić, żeby być może tej osobie oczy otworzyć. Bo on tak sobie tutaj, słuchajcie, patrzy na tą wieżę i tak sobie mówi, a tam będę się szarpał, tak? Jeżeli ten piorun pieprznie w tą wieżę, to być może on nagle, kurczę, zobaczy, że to, co tutaj było według niego stabilne, nagle poszło w dół i może ten dupę podniesie do góry, żeby po prostu zobaczyć, co się w ogóle wydarzyło. Może dopiero to go otrzeźwi. Być może czasami, słuchajcie, takie całkowite trzaśnięcie drzwiami e, może spowodować, że ta druga strona, która taka była, wiecie, opieszała, taka leniwa, bądź cokolwiek z tych rzeczy, dopiero wtedy otwiera szerzej oczy i dopiero wtedy zaczyna działać, dopiero wtedy widzi, że trzeba coś odbudować, bo do tej pory uważała, że jest wszystko w porządku. Więc moi drodzy, ja to bym tak powiedziała, skromnie patrząc na te karty, że tu jest taka opcja, że jednak należałoby prawdopodobnie, słuchajcie, tą znajomość zakończyć. Ale być może po to, żeby tą drugą osobę obudzić, żeby ona mogła zobaczyć świat bez was. Bo dopiero wtedy jest w stanie się otrzeźwić i zobaczyć, co straciła. Bo być może nie, nie, nie widziała wcześniej, że, że wiecie, że coś takiego może nastąpić, że załóżmy Kaśka czy tam Darek pieprznie drzwiami i pójdzie w cholerę, tak? <clears throat> Więc kochani, to jest taka bardziej karta rady, że być może należy to zrobić. Ale jeżeli czujecie, że generalnie wy się staracie, wyczekujecie, wypatrujecie, a ta druga strona ma to gdzieś, to nawet dla samych siebie, dla własnej satysfakcji, dlatego że macie do siebie własny szacunek i nie pozwolicie na to, żeby ciągle wiernie czekać jak pies za swoim panem, który w ogóle ma was głęboko, wiecie, w poważaniu, należy taką, takie znajomości przekreślać, bo wy, brnąc dalej w takie znajomości, podupadacie na swoim własnym ego, to znaczy tracicie swoją własną wartość. A tak też nie może być, żeby kosztem, żeby poświęcać siebie kosztem jakiejś osoby, która no nie angażuje się w tą relację, w tą znajomość. Więc ja bym tą znajomość zakończyła, chociażby po to, żeby ten ktoś zobaczył świat bez was. Tak to wygląda, kochani. I życzę wam cudownego wtorku po raz drugi. Buziaki.